Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Od fotografki rodzinnej do fotografki gwiazd, czyli temaciki z mojej książki o tym samym tytule. No i dzisiaj mam taki bardzo, bardzo ważny temat, a mianowicie marka osobista fotografa. Jest to temat bardzo szeroki, głęboki. Jest to temat, który tak naprawdę, słuchajcie, właściwie przy każdym temacie znajdziecie w sieci, albo też nie w sieci, ale na licznych kursach znajdziecie może dwa, przynajmniej dwa różne podejścia. Ja zawsze podkreślam, że moje podejście, które tutaj prezentuję w mojej książce Od fotografki rodzinnej do fotografki gwiazd i o którym Wam tutaj opowiem, jest to um, takie podejście, taka szkoła na podstawie e, tylko i wyłącznie e, jakby mojego doświadczenia, mojego w tej chwili trzynastoletniego doświadczenia zawodowego i rzeczy, które u mnie się sprawdziły i nie sprawdziły, bo opowiadam w tych filmikach i w mojej książce także o rzeczach, które się nie sprawdziły. Natomiast jakby jest to podejście czysto praktyczne, ale już też jakby uczestnicząc w wielu zarówno polskich, jak i międzynarodowych kursach i warsztatach fotograficznych, też powiem Wam szczerze, że widzę także inne podejścia do różnych tematów, takich tutaj fotograficznych. Oczywiście żadne z tych podejść nie jest złe. Każdy, kto prezentuje jakieś swoje podejście, mówi je na podstawie swojego doświadczenia, także jakby na podstawie takiego, tej praktyki i tego, co się u niego akurat w jego biznesie sprawdziło. Także myślę, że każde to podejście warto wysłuchać, a potem podjąć decyzję, co u siebie zastosować. Pamiętajcie, że tutaj te moje rady, ja też rady wielu fotografów, u których byłam na kursach czy warsztatach, w stu procentach ich nie odzwierciedlałam w moim biznesie, tylko na przykład brałam sobie jakieś tam pojedyncze rzeczy od każdego z fotografów i próbowałam te, które gdzieś tam ze mną rezonowały i próbowałam je tutaj do siebie wprowadzać. Także, także tak to wygląda. Z spraw organizacyjnych, słuchajcie, zanim już przejdę do tego tematu marki osobistej, to jeszcze tylko powiem, że ponieważ Instagram daje nam możliwość tylko piętnastominutowych filmików, natomiast te tematy są na tyle szerokie, głębokie, no i żal mi po prostu, wiecie, się zamykać w tych piętnastu minutach, więc powyżej piętnastej minuty ciąg dalszy filmiku zobaczycie na moim YouTubie Kat Piwecka Photography, ponieważ tam wrzucam cały filmik, a tutaj na Instagrama tylko te piętnaście minut, które jest tutaj dozwolone. Także jeżeli Was zainteresuje te piętnaście minut, to dalej od tej piętnastej minuty, właściwie cały filmik, ale możecie sobie przesunąć na tą piętnastą minutę i na YouTubie sobie oglądać dalej to, co mam do powiedzenia na te wszystkie tematy z mojej książki. No i teraz słuchajcie, marka osobista fotografa. Jest to um, Jeden, znaczy jest to w ogóle niezmiernie ważna kwestia. Ja wymieniłam tworzenie silnej marki osobistej jako pierwszy z pięciu filarów sukcesu fotografa. Także jest to mega ważna sprawa. No i teraz w przypadku właśnie artysty, freelancera, czyli takiego wolnego szczelca, no to jest to wręcz podstawowa sprawa, żeby tą silną marką osobistą um, przyciągać naszych tutaj, znaczy pokazywać się wśród tych naszych potencjalnych klientów i przyciągać naszych klientów. Dlatego, że powtórzę to po raz tysiąc pięćsetny, na rynku jest ileś tam milionów fotografów, właściwie co druga osoba w dzisiejszych czasach jest fotografem. Ci wszyscy fotografowie robią piękne, perfekcyjne, absolutnie doskonałe zdjęcia. I teraz jedyne, czym my możemy się wyróżnić wśród takiego oceanu nazwisk fotograficznych, to właśnie silna marka osobista. No i tam oczywiście jeszcze mm, oczywiście indywidualny styl fotografii i tak dalej, i tak dalej, te kolejne filary sukcesu. Natomiast ja jakby tą silną markę osobistą wymieniam jako pierwszy, e, pierwszą taką najważniejszą, e, pierwszy najważniejszy nasz wyróżnik e, na rynku. No i teraz słuchajcie. E, Silnej marce osobistej poświęcony jest rozdział trzeci w mojej książce. Natomiast ja tutaj no postaram się, <laughs> postaram się oczywiście w dużym skrócie powiedzieć takie główne, główne myślniki. O co tutaj mi chodzi, co próbuję Wam przekazać na podstawie mojego trzynastoletniego tworzenia tej marki, silnej marki osobistej. Czyli silna marka osobista, czyli w naszym przypadku znane nazwisko fotografa. Więc przede wszystkim, słuchajcie, <clears throat> jestem profesjonalnym fotografem i ekspertem w swojej dziedzinie. Moi klienci, moi followersi widzą mnie jako eksperta w mojej dziedzinie na drodze do nieustannego polepszania ym, swoich usług i, i takiego rozwoju. Ym, I teraz to budowanie silnej marki osobistej. Ja tutaj wymieniam w tym rozdziale trzecim wiele, wiele takich, jakby to powiedzieć, myślników, punktów, w jaki sposób my możemy wpływać na, na to, żeby budować taką sil, silną markę osobistą, znane nazwisko. Słuchajcie, ja jestem z tej szkoły, z tego podejścia, że pracuję swoim imieniem i nazwiskiem, czyli Katarzyna Piwecka fotograf, fotografia, czy też Kat Piwecka Fotografii, ponieważ musiałam troszeczkę skrócić imię, kiedy zaczęłam pracować za granicą.
Ja akurat jestem przeciwniczką, żeby jakby prowadzić biznes pod nazwą studia, czyli jakieś tam powiedzmy, jakieś tam X, Studio X. Dlatego, że uważam, że <clears throat> albo jeżeli macie ewentualnie nazwę studia, bo zatrudniacie tam o wiele więcej osób, to mimo wszystko, żeby prowadzić, żeby mimo wszystko, żeby jakby też budować tą swoją, to swoje nazwisko poza nazwą tego studia i żeby tak bardzo konsekwentnie budować swoje nazwisko. Ponieważ fotograf to jest osoba, która całe swoje serce wkłada w tą swoją pasję fotografowania, tworzenia i to jesteśmy my, to jest Katarzyna Piwecka. Ta, ta osoba właśnie wkłada całe swoje serce, całą swoją duszę, cały swój czas, wszystko wkłada w zawód fotografa, w pasję fotograf, fotografii, więc ja daję się poznać na świecie jako Kat Piwecka, Katarzyna Piwecka, ponieważ to jestem ja, a nie gdzieś tam nazwa studia. To jest akurat moje podejście. Co dalej? We wszystkich mediach społecznościowych pokazuję się tylko i wyłącznie jako fotograf i dziennikarz podróżniczy. Czyli buduję wizerunek takiej, takiego pracusia, takiego eksperta. Nie pokazuję zdjęć typu z piwem na grillu i tego typu takich, wiecie, prywatnych zdjęć. Oczywiście w kolejnym tutaj punkcie przeczytacie, że od czasu do czasu, bardzo rzadko, zamieszczam zdjęcie z moją rodziną, szczególnie tam powiedzmy z okazji świąt, no bo też chcę, żeby ludzie mnie kojarzyli, że akurat mam <laughs> dzieci, koty, psy, rodzinę i tak dalej. Natomiast na co dzień pokazuję tylko i wyłącznie moją pracę, moją pasję fotograf-, fotograficzną i jakby z tym się dbam o to, żeby tylko i wyłącznie z tym się ludziom kojarzyć, bardzo silnie kojarzyć. Dzięki temu jestem bardzo autentyczna, bo z kimkolwiek nie porozmawiacie tutaj z osób, które mnie znają, to wszyscy właśnie to podkreślają, taką moją bardzo dużą autentyczność, właśnie zbudowaną poprzez to, że ja cały czas siebie pokazuję jako fotografa, dziennikarza podróżniczego, eksperta w swojej dziedzinie, pasjonata fotografii. Z tym się po prostu ludziom od razu kojarzę. Fotografia, podróże, Portugalia, bo tam pracuję, a nie gdzieś tam, nie wiem, z imprezami, grillami ze znajomymi i, i tak dalej. Co jeszcze, słuchajcie? Oczywiście dbam o to, żeby wszystkie moje media społecznościowe, łącznie ze stroną internetową, wyglądały spójnie i tak bardzo estetycznie i atrakcyjnie.
Ja na przykład, słuchajcie, wszędzie mam to samo zdjęcie profilowe, ja z, foto-, z aparatem fotograficznym, nie ja gdzieś tam na grillu <laughs> z piwem w ręce, tylko ja z aparatem. To samo zdjęcie zobaczycie we wszystkich mediach społecznościowych. Jeżeli wejdziecie na jakiekolwiek moje profile, wszędzie jest to samo profilowe zdjęcie, ja jako fotograf. Oczywiście zdjęcia w tle to, to jest moje logo i jakby konsekwentnie na wszystkich profilach jakby mam jakby tą samą taką identyfikację, że bardzo łatwo mnie w sieci jakby znaleźć i bardzo łatwo oko zapamiętuje jakby, jakby no mnie i, i moją działalność. Także to też podkreślam, żeby bardzo dbać o to, żeby na, no nawet na prywatnych profilach, słuchajcie, no ja jestem z tego podejścia, żeby na prywatnych profilach nie zamieszczać właśnie gdzieś tam tego prywatnego życia, zdjęć tam z grilla czy z imprez, tylko właśnie, żeby też na prywatnych profilach mimo wszystko pokazywać swoją pracę, pasję, szczególnie jeśli się jest artystą, freelancerem. To chyba, że mamy taki prywatny profil tylko i wyłącznie dla naszych znajomych, taki zamknięty, ale wszystko, co mamy otwarte dla całego świata, to żeby jednak tylko i wyłącznie pokazywać naszą pracę. Ale powtarzam, raz na wiele tam miesięcy, raz na jakiś czas można oczywiście wrzucić zdjęcie z rodziną po to, żeby pokazać, że tą rodzinę y, mamy. E, dobra, e, co jeszcze? E, słuchajcie, prezentujemy wszędzie w sieci nasze sukcesy, osiągnięcia, czyli publikacje, artykuły, wywiady, statuetki, wyróżnienia. Jakby chwalimy się, tak? Chwalimy się naszymi osiągnięciami, bo to buduje nasz wizerunek profesjonalisty, nasz wizerunek eksperta. Co jeszcze wpływa na taką silną markę osobistą? No słuchajcie, przede wszystkim wydawanie książek. Książki to jest podręcznik, książka napisana, ale wydałam jeszcze poza, to, poza tą książką dwa albumy fotograficzne. I tutaj w mojej książce ja też opisuję w jednym rozdziale, jak wygląda cały proces wydawniczy, jak samemu wydać taki album fotograficzny czy taką książkę, jeżeli macie pomysł na, na, na treść. <clears throat> I słuchajcie, co jest ważne, książka, wydanie książki, no to nie jest biznes, tak? To nie jest biznes w dzisiejszych czasach, natomiast książka jest naszą taką wizytówką, nasze, naszym takim podsumowaniem naszej działalności zawodowej, także to książki, wydane książki bardzo silnie wpływają na właśnie tą taką mocną markę osobistą.
Oczywiście jako artyści raz na jakiś czas, ale znowu nie non-stop, tylko raz na jakiś czas, organizujemy wystawę fotograficzną. No i tutaj też macie w tej książce cały rozdział, jak zorganizować taką wystawę fotograficzną od A do Z. Natomiast no, wystawa fotograficzna, no to musimy mieć jakiś tam już konkretny pomysł, temat, coś, co czujemy głęboko, że chcemy zrobić. Raz na parę lat warto taką wystawę zrobić, bo to też jakby artysta, jakby z artystą są związane, tak, wystawy fotograficzne. Także my podkreślamy nasz profesjonalizm, nasze, nasze, nasze bycie ekspertem, ale też fotograf jest też artystą, także też jakby takie robienie wystaw czy takich artystycznych w ogóle projektów jak najbardziej wzmacnia tutaj to, naszą, to, to nasze nazwisko fotografa, nazwisko artysty. Co jeszcze, słuchajcie? Ja akurat jestem zwolenniczką, żeby w mediach nie wypowiadać się, słuchajcie, na różne takie tematy polityczne, religijne, ale to jest takie moje podejście, bo są osoby, które mają bardzo silną potrzebę, żeby dzielić się różnymi takimi swoimi jakby tutaj uwagami na temat tego, co się aktualnie dzieje na świecie. Ja akurat jestem, mam takie podejście, że gdzieś tam ta, uważam, że takie rzeczy akurat należy zachowywać dla siebie i dla swoich najbliższych znajomych. Nie wdaję się, mam taką zasadę, że się nie wdaję w żadne dyskusje, słuchajcie, gdzieś tam takie publiczne na mediach społecznościowych, bo mm, no nie do końca mi to gdzieś pasuje z, tutaj z tym wizerunkiem fotografa, artysty, osoby, która tak bardzo siebie chce pokazać jako tutaj po prostu fotografa, więc gdzieś tam nie uczestniczę w różnych takich dyskusjach politycznych, religijnych. To są jakieś takie, uważam, bardzo indywidualne sprawy i każdy je ma jakby po swojemu poukładane, więc gdzieś tam się nie wdaje w takie dyskusje. Ale słuchajcie, to jest akurat gdzieś tam moje podejście. Zresztą w książce tutaj bardzo szczegółowo, szczegółowo wyjaśniam, dlaczego akurat, o co mi w tym wszystkim chodzi. Co jeszcze? Bywam na wystawach i eventach ważnych dla mojego biznesu, tak? Czyli wystawy znanych fotografów, wielkich nazwisk fotograficznych, eventy też związane z moim biznesem. Ale zbyt częste, słuchajcie, bywanie na ściankach, na różnych eventach z kolei ma odwrotny skutek, bo takie mm, częste bywanie Zobaczycie, że ludzie zaczną Was odbierać jako lansowanie się na ściankach, jako, jako ktoś, kto jest na wiecznej imprezie, a to nie o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żebyśmy, żeby pokazywać siebie jako takiego pracusia, profesjonalistę, eksperta. Od czasu do czasu pokazać się na ważnym evencie, na ważnej wystawie fotograficznej, natomiast żeby nie robić to non-stop. Zauważcie, że te największe gwiazdy, one bardzo, bardzo ostrożnie wybierają eventy i ścianki, na których się pokazują i robią to bardzo, bardzo rzadko. Także co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze wpływa na tą taką mocną markę osobistą? No przede wszystkim ja z dumą pokazuję sesje ze znanymi osobami, ze znanymi osobami i takimi inspirującymi osobistościami, z osobami, które gdzieś tam podziwiam od wielu lat. No bo mam takie poczucie, że doszłam gdzieś tam do tego swoją bardzo ciężką pracą, a nie dzięki jakimś tam znajomościom. Także ja to z dumą pokazuję, ale też właśnie dla fotografa sesje znanych osób jakby umacniają jego nazwisko fotograficzne. No to jest jakby oczywiste. Często podkreślam, słuchajcie, moje lata mojego doświadczenia zawodowego, bo faktycznie w, te, w tym roku to jest trzynaście lat. Już po prostu się nie mogę doczekać, kiedy będę mogła powiedzieć, że dwadzieścia lat funkcjonuję na tym rynku, ponieważ każdy rok mojej działalności przynosi po prostu tak wiele doświadczeń zawodowych, tak, takie lekcje do przerobienia i tak naprawdę to, co w tej chwili jestem w stanie Wam powiedzieć, to dlatego, że te trzynaście lat faktycznie jest za mną. Nie miałam oczywiście tej wiedzy w pierwszych latach, ale nie bałam się eksperymentować, nie bałam się próbować. O tych wszystkich moich eksperymentach udanych i nieudanych, słuchajcie, wszystko przeczytacie w tej książce. Natomiast każdy kolejny rok naszej działalności fotograficznej to jest powód naszej dumy. Także ja jestem za tym, żeby pokazywać, żeby co roku gdzieś tam pokazywać w mediach, że właśnie mija kolejny rok mojej działalności, mojego studia fotograficznego, a te okrągłe, słuchajcie, rocznice typu pięć, dziesięć, piętnaście lat, żeby tak bardzo, bardzo hucznie wśród klientów właśnie obchodzić i robić z tego fajny taki materiał też P R-owy. <laughs> E, dobra, tutaj właśnie też mówiłam e, o tej konsekwencji, żeby zamieszczać, że moje logo, moje kolory firmowe, wszystkie materiały reklamowe, wszystko wygląda tak samo, biało-czarne, Kat Piwecka Fotografii, e, wszędzie jest to samo zdjęcie profilowe, e, czyli dbam bardzo mocno o wizerunek mojej marki e, w sieci, e, ale też w realu. Mój samochód jest biały, z, też z logo właśnie Kat Piwecka Fotografii w kolorach firmowych, tak? Moje tutaj właśnie, słuchajcie, nawet długopisy są czarne z białym logo. Kubki w moim studiu do kawy dla klientów białe z czarnym logo. Wszystko, słuchajcie, Wszędzie po prostu są moje kolory biały, czarny, ponieważ słynę z biało-czarnych zdjęć i jakby bardzo konsekwentnie i w sieci, i poza siecią. Jakby tutaj dbam o to, żeby do klienta cały czas docierała ta moja, te moje kolory mojej marki, cały czas, żeby jakby docierały jakby spójnie te same kolory marki, tak? Dobra, co jeszcze jest ważne w budowaniu takiej mocnej marki, mocnego nazwiska fotograficznego? Gromadzę albumy tych największych fotografów i fachową literaturę w zakresie fotografii. Uczęszczam na kursy i warsztaty do znanych fotografów polskich i, i międzynarodowych. Odwiedzam ważne wystawy fotograficzne, czyli pokazuję cały czas, tak? Mimo że jestem ekspertem, fotografem, profesjonalistą, ale ja cały czas się uczę. Cały czas dbam o to, żeby poszerzyć, jakby udoskonalać swoje usługi. Cały czas się interesuję tym, co się dzieje na rynku, w branży. Uczę się od najlepszych, podziwiam, inspiruję się tymi największymi nazwiskami fotograficznymi. To jest mega ważne, żeby pokazywać też taką swoją cały czas tą chęć do rozwijania się, do uczenia się. I to nie tylko tak naprawdę w zakresie fotografii, ale tutaj jeszcze mamy do wykonania sporą robotę, no taką psychologiczną, o której powiem przy okazji odcinka o rozwoju fotografa. Co jeszcze, słuchajcie? Jestem dumna z mojego biznesu, z mojego sukcesu i z moich osiągnięć. Robię to, co kocham i uwielbiam moich klientów. Um, I tak, słuchajcie, um, i tak po prostu o sobie myślę. O, <laughs> oczywiście um, robię wszystko, żeby to było, żeby to szło y, gdzieś tam prosto z serca. Ja, słuchajcie, tak jak Wam opowiadałam w jakimś tam filmiku, że miałam długo problem z tym, żeby nazwać y, swoją tutaj działalność, to co osiągnęłam, sukcesem. Musiałam naprawdę gdzieś tam się trochę skołczować, y, żeby przyznać sama przed sobą, że jestem dumna z mojego sukcesu, z moich osiągnięć. Ale to jest bardzo trudne i to tutaj, tutaj też trzeba wykonać, słuchajcie, pracę. Łatwo mi było oczywiście przyznać się do tego, że kocham moją pracę, uwielbiam moich klientów i po prostu moja praca jest w ogóle moim życiem i tak dalej. To było łatwo, natomiast bardzo ciężko mi było właśnie przyznać się do tego takiego, że jestem z siebie dumna, ze swoich sukcesów. Ale to każdy z nas, artystów, ma z tym problem, albo no ma, albo miał. I tutaj każdy wie, o co chodzi, że trochę trzeba tej pracy nad poczuciem własnej wartości wykonać.
No i co tutaj jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Moi klienci widzą mnie na podstawie tego, co umieszczam w sieci, widzą mnie jako osobę bardzo, jak pracuję i też na podstawie tego, jak pracuję. Widzą mnie jako osobę, która jest bardzo pracowita, zaangażowana w swoją pracę, terminowa, ponieważ u mnie dotrzymywanie terminów to jest sprawa najwyższej um, wagi. Wiedzą, że jestem lojalna, uczciwa, zawsze można na mnie polegać. Um, że jestem nie tylko artystką, ale jestem też taką, takim bardzo odpowiedzialnym partnerem biznesowym. Na podstawie tego, jak pracuję i tego, jakby czym emanuję, <laughs> to moi klienci właśnie tak w ten sposób mnie odbierają. No i teraz jeszcze bardzo, bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Doskonale wiem, w jakim rodzaju fotografii się specjalizuję, w jakim jestem dobra, ale też wiem, jakich rodzajów fotografii zupełnie nie, nie, jakby to, gdzie, nie jest to zupełnie moja, moja bajka, mój temat. W moim na przykład przypadku ja wiem, że jestem, że się specjalizuję w portrecie, takim pełnym emocji, relacji, w fotografii biznesowej, to też robię na co dzień w studio. Natomiast w ogóle nie jestem zainteresowana zleceniami z zakresu fotografii ślubnej, nigdy się tym nie zajmowałam, z zakresu reportażu też się tym nigdy nie zajmowałam, czy też fotografii sportowej. No i słuchajcie, teraz co jest ważne? Nie boję się publicznie przyznać, tak, przy, przed, przy moich klientach, że tego typu zleceń ja tego nie robię, ja się w tym nie specjalizuję i wolę przekazać mojemu klientowi kontakt do, kole- do innego kolegi fotografa, który wiem, że akurat się zajmuje tylko i wyłącznie tą, tym rodzajem fotografii. Ja na przykład, słuchajcie, też nie mam problemu, żeby się przyznać, nawet, słuchajcie, w obrębie tutaj takich sesji portretowych, ja nawet nie mam problemu, żeby powiedzieć moim klientom, słuchajcie, no bo mi do końca kolorowe zdjęcia nie zawsze wychodzą, jakby te podróżnicze to jest inna sprawa. Natomiast tutaj w przypadku sesji takich tych portretowych, ja czasami jestem w stanie nawet powiedzieć, wiecie co, mi do końca te kolory nie zawsze wychodzą, nie zawsze sobie z nimi do końca radzę. Tak samo szerokie kadry mi nie do końca wychodzą. Ja się specjalizuję w biało-czarnych, bliskich kadrach, pokazujących emocje i relacje, więc tego typu zdjęcia wykonam Wam jakby na najwyższym poziomie, bo to w tym się specjalizuję. Natomiast oczywiście, jeżeli klient mnie poprosi, a zrób mi kolorowe, okej, ja Tobie zrobię kolorowe, tylko chcę, żebyś wiedział, że ja, ja jestem najlepsza w tych biało-czarnych, a tutaj wykonam poprawne zdjęcie, ale prawdopodobnie nie będzie to, nie będzie żadnego wow. Zazwyczaj się okazuje, oczywiście klienci mi mówią, że te zdjęcia są ok, natomiast ja mimo wszystko dzielę się tym, że Jakby podkreślam na każdym, na każdym kroku, w czym się specjalizuję w fotografii i w czym się nie specjalizuję. I tak jak powiedziałam, zlecenia z zakresu fotografii ślubnej, fotografii sportowej, reportażu, ja kieruję moich klientów do moich kolegów fotografów, którzy się właśnie w takich rodzajach fotografii specjalizują. Uważam, że to jest podejście bardzo odpowiedzialne, że wolę jakby przekazać te zlecenia do specjalisty w, w danym temacie. Słuchajcie, podsumowując, podsumowując, Twoja marka osobista to jest Twoje nazwisko. Imię, nazwisko. To jesteś Ty, czyli w moim przypadku Katarzyna Piwecka. Co jeszcze, słuchajcie? Pilnujcie konsekwentnie tego Waszego obrazu w sieci, czyli to samo zdjęcie profilowe wszędzie. Wszędzie Wasze logo, kolory firmowe, tak żeby oko jakby klienta było przyzwyczajone do takich kolorów, do takiej tej komunikacji wizualnej. Bądźcie naturalni, wiarygodni, autentyczni, czyli nie udajemy, nie wymyślamy, tylko jakby zawsze kierujemy się tutaj tym naszym wewnętrznym głosem, naszym sercem i tylko to, to robimy, to jakby to mm, przekazujemy. Wszystko na podstawie tego naszego wewnętrznego y, głosu. E, Pokazujmy się jako eksperci w dziedzinie fotografii. Teraz mówię my, fotografowie. Pokazujmy się jak, jako eksperci w, w dziedzinie fotografii i podkreślajmy lata naszego doświadczenia zawodowego. Bądźmy, o, to jest kolejny filar też tego sukcesu fotografa. Bądźmy świadomi naszego indywidualnego stylu, odkryjmy go, bądźmy jego świadomi i następnie bądźmy konsekwentni w tym stylu. O indywidualnym stylu fotografii nagram jeszcze osobny filmik, bo to jest mega ważny temat. To jest kolejny taki wielki filar sukcesu fotografa według mnie i ja mam tutaj też bardzo dużo do powiedzenia na ten temat. Ocieplajcie ten wizerunek eksperta, profesjonalisty zdjęciami rodzinnymi czy zdjęciami waszego jakiegoś tam hobby typu joga, czytanie książek, ale bardzo, róbcie to bardzo rzadko. Nie, nie codziennie jakby. Nie robimy kroniki rodzinnej na naszym, na naszym profilu fotograficznym. No zachęcam, bo to już takie podsumowanie, zachęcam do wydawania książek, albumów fotograficznych, bo to daje autorytet i to jest bardzo fajna taka wizytówka, fajne narzędzie marketingowe. Fajna też taki, taki produkt, który możemy zaoferować naszym klientom.
E, oczywiście raz na parę lat e, jako artysta zróbmy wystawę fotograficzną. E, pokazujmy, jak gromadzimy literaturę zawodową, albumy znanych fotografów, e, odwiedzamy wystawy fotograficzne e, innych wielkich fotografów. Pokazujemy nasze sukcesy, osiągnięcia i jesteśmy z nich bardzo, bardzo dumni. O, to jest też ważne. Dbamy o to, żeby jak najwięcej o nas mówiono i pisano, czyli działania P R-owe. Załatwiamy sobie, słuchajcie, wywiady, artykuły, jak najwięcej tego, bo to jest bardzo ważne, żeby, żeby gdzieś tam o nas mówiono i pisano. Ja też w tej książce w odpowiednim rozdziale mówię, jak to robić, żeby mieć takie stałe publikacje w różnych, w różnych tutaj źródłach. Co jeszcze? Pokazujmy się na ważnych eventach i galach, ale to, co powiedziałam, nie za często. E, obrędujmy, <laughs> to jest moje fajne słowo, obrędować e, wszystkie narzędzia pracy, nasz samochód firmowy, piękne logo na wejściu do studia. Właśnie tutaj bym odwróciła, słuchajcie, kamerę, Wam pokazała, jak wygląda wejście do mojego studia, firmowe długopisy, słuchajcie, kubki, nawet mam tutaj w studiu piwecko krówki, czyli słodkości dla klientów obrandowane. No to, co Wam mówiłam. Jesteśmy dumni z naszego biznesu i z naszych dokonań zawodowych, ale też podkreślamy często, że my się cały czas uczymy, chcemy się rozwijać, chcemy się jak najwięcej uczyć, więc cały czas, cały czas po prostu się uczymy, rozwijamy i pokazujemy kolejne dyplomy, certyfikaty z ukończonych szkoleń i warsztatów. Słuchajcie, to jest w takim bardzo dużym skrócie, ponieważ o marce osobistej tutaj no, jest bardzo dużo w tej mojej książce, od fotografki rodzinnej do fotografki gwiazd. W dużym skrócie to, co Wam tutaj powiedziałam. Pierwsze piętnaście minut na Instagramie znajdziecie, a cały filmik trzydzieści minut na YouTubie. No i co? I za tydzień kolejny filmik z cyklu tutaj zagadnień z tej książki od fotografki rodzinnej do fotografki gwiazd. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa!